Hej, Jacek i Darek, oto najlepsze ćwiczenia na ból biodra dla seniorów. Zapraszamy. Pierwszym ćwiczeniem są wznosy miednicy. Połóż się na plecach, zegnij nogi, połóż ręce wzdłuż tułowia i wznoś swoją miednicę, swoje biodra. Jest to proste, bardzo skuteczne ćwiczenie, w szczególności napinające nasze mięśnie pośladkowe, jakże istotne dla naszych bioder. Na chwilę tutaj się zatrzymamy. Nie musisz wykonywać tak, jak robi to Madzia w takiej wysokości. Rób w swoim komforcie, jeżeli chodzi tutaj o wysokość wznosu tej miednicy. Ponadto, jeżeli chcesz bardziej zaangażować swoje mięśnie z tyłu uda, możesz nogi dać troszkę dalej. Jeżeli chcesz zaangażować bardziej swoje mięśnie pośladkowe, do czego namawiamy, dajesz te nogi troszkę bliżej. Oczywiście to ćwiczenie można robić jednonóż, wtedy zakładamy nogę na nogę, jednakże ćwiczenia dzisiejsze są kierowane do seniorów i wolałbym dać tą prostą, podstawową wersję. To ćwiczenie wykonuj w 3-4 seriach, bardzo blisko pełnego zmęczenia. Najlepiej między 6 a 15 powtórzeń, przytrzymując sobie 3 sekundy u góry. Drugim ćwiczeniem będzie ćwiczenie nazywane ptak pies, gdzie jesteśmy w pozycji czworaczej i unosimy naprzemienne kończyny. W tym wypadku na początku będziemy unosić prawą rękę, lewą nogę, przytrzymywać 3 sekundy, wracać i robić to na drugą stronę. Tu też się na chwilkę zatrzymamy. Pamiętaj, że znów zakres ruchu powinien być dostosowany do Twoich możliwości. Nie szarp w tym ćwiczeniu i unoś tak wysoko, jak możesz. Jeżeli masz problemy z podpieraniem się, możesz przejść na piąstki, na pięści. Ewentualnie pamiętaj, aby robić to gdzieś na miękkim podłożu, tak jak Madzia robi to na materacu. Ćwiczenie wykonujemy w 3 seriach i również blisko pełnego zmęczenia, choć pamiętaj tutaj, że to ćwiczenie głównie jest celowane nie tylko w wyprost stawu biodrowego, ale też w to, abyś napinała swoje mięśnie głębokie, czyli w twój balans, który oczywiście wraz z wiekiem możemy zatracić. Wykonuj 12 do 16 powtórzeń, licząc tutaj, że to jest 6 do 8 na skos, przytrzymując oczywiście około 3 sekund. Ostatnie ćwiczenie będą to rotacje tułowia i żeby to wykonać, połóż się na plecach, zegnij swoje nogi i przekładaj raz w jedną, raz w drugą stronę. I tu też na chwilkę się zatrzymamy, ale dosłownie na sekundkę. Chcę tylko wytłumaczyć, jedno ćwiczenie było wzmacniające, 3 są na pośladki, drugie też na wzmacnianie, głównie na równowagę i trzecie chciałbym dać w kierunku zakresu ruchu. Często mamy taką sytuację, że mamy restrykcję zakresu ruchu i tu albo trzeba było zrobić ćwiczenia rozciągające, albo ćwiczenia takie ruchowe. Tak jak Madzia robi tutaj, rozciąga nie tylko mięśnie przykręgosłupowe, ale też mięśnie pośladkowe. Można dać sobie troszkę szerzej nogi. Do filmiku, w jaki sposób poprawić swoją mobilność bioder, odeślę w karcie u góry. Tam było kilka fajnych ćwiczeń ćwiczonek z tej grupy. Tego ćwiczenia wykonujemy 3 serie, około 20 powtórzeń, licząc, że jedna i druga strona jest to jedno powtórzenie, przytrzymujemy około 3 sekund. Dodatkowo warto pamiętać, że oprócz ćwiczeń będą pomocne też inne narzędzia, inne działania dla naszego biodra. W znacznej większości u seniorów ból biodra jest związany ze zmianami zwyrodnieniowymi, które lubią ciepło. Ogrzewaj swoje biodro. Używaj termoforu, gorącego prysznica, a najlepiej wmasuj sobie maść rozgrzewającą. Do najlepszej maści zostawię polecajkę na dole. Ponadto bardzo skutecznym będzie masaż naszych sztywnych, spiętych, obolałych też mięśni. Aby to zrobić, najlepiej udać się do specjalisty. Jednakże jeżeli nie masz takiej możliwości, to używaj, tak jak już mówiłem, gorącego prysznica, który w jakiś sposób też będzie ubijał te tkanki. Są poduszki grzewczo-masujące, do których namawiam. Ewentualnie korzystaj z filmików, na których też pokazywaliśmy, w jaki sposób rozmasowywać sobie tkanki okoliczne. Na końcu pamiętaj, że ćwiczenia działają w pewnym procesie, więc przede wszystkim pamiętaj, aby być systematycznym. Na dzisiaj to wszystko. Wraz z Dariuszem bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, że te ćwiczenia przyniosą przede wszystkim ulgę na Twój ból, na Twoje dolegliwości. Na końcu tego materiału zostawiamy dwa inne materiały do przejrzenia z naszego kanału. W szczególności polecamy ten, który będzie po Twojej lewej stronie, naszej prawej, o zmianach zwyrodnieniowych stawu biodrowego. Kłaniamy się, życząc dużo ćwiczeń, mało bólu. Pozdrawiamy.